Podstawowa obsługa komputera, pisanie i tworzenie prostych pism, korzystanie z podstawowych programów systemu Windows, a także korzystanie z internetu, w tym wyszukiwanie informacji i komunikacja przez internet. Tego wszystkiego będą mogli nauczyć się seniorzy z gminy Sitkówka-Nowiny, którzy biorą udział w projekcie realizowanym dzięki środkom z budżetu gminy Sitkówka-Nowiny. W Gminnej Bibliotece Publicznej w Nowinach rozpoczęła się druga edycja szkoleń komputerowych dla seniorów. Jest to kontynuacja projektu, który w 2012 roku realizowany był z pozyskanych przez gminę Sitkówka-Nowiny pieniędzy unijnych za pośrednictwem lokalnej grupy działania Perły Czarnej Nidy. W ramach projektu pozyskano laptopy, projektor multimedialny oraz ekran, a w dwumiesięcznym szkoleniu wzięło wtedy udział 20 osób. Skąd pomysł na realizację projektu?
Było bardzo dużo zapytań ze strony czytelników, właśnie osób starszych, które przychodziły, chciały korzystać z laptopów, które są w naszej bibliotece, ale nie bardzo wiedziały, jak nawet włączyć ten laptop. I dlatego taki pomysł, żeby im ułatwić korzystanie, szperanie później, jak to się mówi, tak po internecie, tak, ponieważ dzisiaj bardzo dużo rzeczy jest fajnych, ciekawych, a oni też nie bardzo wiedzą, jak się poruszać, jak nawet przeczytać wiadomości. Dlatego postanowiliśmy, że postaramy się zorganizować taki kurs dla, jak to się mówi, seniorów w wieku 50+. I to chyba był strzał w dziesiątkę, ponieważ jesteśmy ograniczeni ilością laptopów, więc nie możemy przejąć więcej osób, ale pomyślimy, jeśli kursantom się spodoba i będzie zapotrzebowanie jeszcze ze strony innych osób, to pomyślimy, czy nie zrobić tego ponownie za jakiś czas.
Druga edycja szkolenia komputerowego dla seniorów już się rozpoczęła i potrwa do 6 listopada. Panie wójcie, dzisiaj rozpoczyna się kontynuacja kolejnego projektu, czyli wykorzystanie komputerów, na które gmina pozyskała pieniądze. Widać, że pieniądze z Unii nie marnują się w tej gminie.
Tak jest. W 2012 roku został złożony wniosek, został zrealizowany, oczywiście z udziałem własnej jednostki organizacyjnej, ale za tym się przecież kryła gmina, że uzupełnienie tych środków. No i dzięki temu 12 zestawów komputerowych jest, laptopów i tutaj dzisiaj rozpoczyna się już druga edycja właściwie szkolenia. To są osoby starsze, które zdecydowały się pozyskać wiedzę, jak mieć dostęp, uzyskać do internetu, jak się nim posługiwać, do jakiej informacji sięgać i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo ludzie też, osoby starsze siedzą w domu, trzeba być osobą aktywną w każdej dziedzinie i również nie ustępować wiedzy, jeśli chodzi o obsługę komputera.
Seniorzy odbędą zajęcia szkoleniowe 2 razy w tygodniu po 2 godziny. Kurs potrwa miesiąc. Czego seniorzy dowiedzą się na tym szkoleniu?
Spróbujemy seniorom przybliżyć pracę z komputerem, jak także z różnymi programami użytkowymi, ale przede wszystkim skierujemy tutaj uwagę seniorów na komunikację ze światem, z internetem, z programami, które pomogą im komunikować się z ludźmi młodymi, tak jak czaty, Skype'y, dowiadywać się różnych informacji, także czytać gazety bez wychodzenia z domu.
Kurs, podczas którego seniorzy nauczą się, jak obsługiwać komputer, a także tego, jak surfować po internecie, zakończy się 6 listopada.